Gdzie tamten z mikrofilmem?
Widziałem go, jak się kręcił pod mostem.
Jezu!
Laszlo!
Kasety, to jest kasety sprzedaję! Kasety! Kasety, kasety, kasety! No. Cześć Błażej. No. Przywoź drugie sto, świetnie idą. Dobra. To na razie. Kasety! Disco kasety lepsze od kobiety! Na każdą kieszeń, na lato lub jesień! Disco, disco to dla mnie wszystko! Juhu! Może panowie kasety kupią?
Gdzie mikrofilm? Gdzie mikrofilm? Mikrofilm! Ale, panowie, o co wam chodzi?
Gdzie pobiegł tamten?
Z mikrofilmem! Tam pobiegł! O!
No to dziękujemy panu serdecznie.
Ej, w którą to było stronę? W tamtą!
Obgryzłem sobie język, baranie! Ty, Kola, nic ci się nie stało?
Mikrofilm!